No widzę, panie kochany, siadło. He. No ale siadło to siadło. Co ja na to panu poradzę? By jozem w zimie nie siedział, miałem to trzymać, czy jak? He. Wyznaczone my mieli, no to my wylali fundamencik. He. A ze się troszkę wygiął, no to nie na Sawinę, musi pan geodetę za dupę wziąć. He, szlak trafi. Co burzyć, dej pan spokój. Wyciągnie się pustackiem, później przyjdzie wionecek do niwelatora i będzie żyleta. He. Panie, nie takie kołyski my prostowali. Stoją do dzisiaj, he, szlak trafi. Jak jest dobrze drucikiem spinte, to może się troszkę rusać w tej i we w te, ale się nie przewróci. Nie ma szans. Ja mam, panie, takiego dekorza, daskiem jeszcze troszkę podrówno, tu kasi jaskółeckę jakoś się postawi. He, będzie chałupa na całą wieś. Ale geodetę weź se pan za dupę, no. Niech panu coś i zwróci. Ściemnimy mu, że musimy to wszystko walić, he. A pan se sprzedos. Ja tu panu kupca załatwię, to rozłapię wszystko, jak nie wiem, kredyty. Postawimy nowy. He. I pan o co chodzi? Pan zarobi, ja zarobię. Każdy będzie zadowolony. I no ci, ja tu z kierownikiem też pogadałem, he. Wszystko jest podpisane. Niezmazywalnym długopisem. Można działać. I widzisz pan? Chciał żeś pan wszystko walić. Zobacz pan, he, podciągnęli my troszkę. Przyloli my. Teraz będziemy stawiać. Ni pustacka pójdzie. No, za tydzień się widzimy, będą mury, stoły, he, he. Już prawie zielono, aha. Tu na prozę i no chłopoki zaleją. Już po dekorza dzwoniłem. Podobno busa odpolo, he. Wpadnie, to ino będzie dasek strzelał. Moment będzie. Może pan już wystawiać na sprzedaż, he. Będziemy drugo stawiać, szlak trafi. Widzi pan. Jak i dobry majster, to i wszystko wyprowadzi, szlak trafi, he. No i gorzej to se wziąć takiego pierdołę. Porusało się troszkę i walić by chciały, he, he. A tu jeszcze ta chałupa pójdzie za takie pieniądze, że panu łocy do wierzchu wyjdą, he. Styropiankiem pozrównamy, przeraśplujemy, domy jakiego płuca tańszego i zielone się będą ino świecić, he, he.